Tak, właśnie, co może oznaczać?
Symbolizować, tak? Skąd on może się wziąć tutaj?
No.
Czy, czy możemy pójść w różne czy, interpretacyjne kwestie, to znaczy możemy z, z punktu widzenia paradybatu,
Tak.
Witam cię, witam.
Witamy, Halinka, buziaczki. No, mów.
Bardzo pięknie.
możemy to udźwignąć na przykład z punktu widzenia Grecji, tak?
Mhm.
To znaczy tu mamy Olimp, mamy maskę grecką, tutaj y, w zależności od interpretacji albo to może być, nie wiem, Syzyf albo, albo Prometeusz, bo na górze mamy tutaj słońce, ale to jest wszystko oczywiście nasz miraż, tak?
Mhm. Tak.
Szukamy symbolów, czy też symboli w rzeczach, które wcale, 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 wcale nie muszą mieć żadnych, żadnych yy, tak, to jest po prostu, można zrobić taki, yy, takie dzieło sztuki, które jest przepełnione symbolami, które nie mają znaczenia.
E, komputerowe Radio Conchita. Radio Dawidek. Oczywiście.
<laughs>